Radio Tok F M. Pierwsze radio informacyjne.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Tadeusz Mosz, witam Państwa bardzo serdecznie, zapraszam do wysłuchania dzisiejszego E K G, a w naszym studiu doktor Małgorzata Wychowaniec, prezes Związku Polskiego Przemysłu, Handlu i Finansów, doktor Hubert Janiszewski, członek Rady Nadzorczej wielu instytucji finansowych, także przewodniczący Rady Nadzorczej Deutsche Bank P B C, Adam Ruciński,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
prezes B T F G. Tak?
Co to jest?
Dobrze.
Dzień dobry.
B C F G.
A widzi pan, a widzi pan. Hubert Janiszewski pyta, to jest dobre pytanie, co to jest? Ja się głowię nad tym od, od nie wiem, od dwóch lat albo od trzech.
Pan nam zdradzi ten pełną nazwę.
Tak. No cóż, nazwa abstrakcyjna, tak jak, jak wiele, które...
A, a dozwolona jest, proszę pana, czy ta nazwa? Czy to nie jest
Ja myślę, że nazwa B T F G jest dozwolona.
no B T F G jako skrót, natomiast być może są to słowa powszechnie uważane za wulgarne.
Yy, Na, natomiast jakby klienci nam ufają i cenią markę B T F G.
Do, dobrze, proszę pana, dobrze, już może nie dyskutujmy na ten temat. Proszę państwa, cóż,
Aha, czyli to jest nazwa po prostu.
To jest
to jest taka nazwa, nie
To nie jest skrót
nazwa, tak.
wiadomo, która jest, nie jakaś
od...
Są takie mniejsze firmy typu K P M G i mają podobne też nazwy abstrakcyjne i mamy, my jako większa mamy B T F G.
tam, no, no tak, tylko
Z szacunkiem dla
No ale K P M
G.
kolegów.
G można rozwinąć. Piet Marwick i coś tam jeszcze.
Coś tam jeszcze.
No właśnie, tu też można rozwinąć też jakoś po tym, po rosyjsku chyba. Proszę państwa, cóż tam na rynkach papierów wartościowych? Wczoraj na większości liczących się rynków wzrosty. Nawet w Europie Zachodniej dosyć imponujący, bo DAX zyskał jeden przecinek siedemdziesiąt siedem setnych procent. Dow Jones w Stanach Zjednoczonych sześć dziesiątych procent, ale WIG dwadzieścia stracił trzy dziesiąte procent, aczkolwiek WIG dwadzieścia trzeba powiedzieć, że on dobrze się trzyma jakoś w ostatnich, w ostatnim czasie, był relatywnie nawet w pewnym momentach mocniejszy niż, yy, niż rynki zachodnioeuropejskie. Nikkei w Tokio dzisiaj zyskał trzy dziesiąte procent, na zamknięciu Hang Seng w Hongkongu jedną dziesiątą, WIG dwadzieścia w tej chwili do góry dwadzieścia osiem setnych procent, czyli prawie trzy dziesiąte, w Paryżu wzrost o trzynaście setnych, frank szwajcarski traci na wartości, kosztuje trzy złote osiem groszy, dwie dziesiąte traci, euro traci piętnaście setnych, kosztuje cztery złote jeden grosz, dolar amerykański czterdzieści siedem setnych procent, na minusie dwa osiemdziesiąt trzy, funt brytyjski do, do góry pięć setnych procent, trzy setne w tej chwili, cztery złote pięćdziesiąt sześć groszy.
E K G.
Proszę Państwa, hmm, usługowy pociąg do Polski, pisze dziennik Gazeta Prawna dzisiaj na pierwszej stronie. Zagraniczne koncerny masowo otwierają u nas centra usług dla swoich oddziałów rozsianych na całym świecie. Pracuje w nich ponad czterdzieści tysięcy osób specjalizujących się w księgowości, finansach czy I T. Będzie ich więcej. Wrocław wygrał wyścig z czterdziestoma innymi miastami na świecie. To tam właśnie wielka międzynarodowa firma audytorsko-doradcza Ernst and Young otworzy w poniedziałek swoje centrum usług wspólnych. Będzie ono zapewniało obsługę dokumentacji księgowej i finansowej większości europejskich oddziałów Ernst and Young. Zatrudnienie przynajmniej dwieście osób. My od co jakiś czas mówimy o tym, że Polska staje się centrum usług finansowo-księgowych, no ale mówi się także o Indiach, że to Indie są takim centrum ogromnym, gdzie na przykład amerykańskie firmy działające w Stanach Zjednoczonych czy na rynku globalnym właśnie zamawiają usługi, bo to dziś nie jest żaden problem, usługi księgowe w Indii. Czy my mamy się tutaj z czego cieszyć? Czy ta radość jest jakoś przesadzona, że jest to margines naszej... naszej...
Nie, nie, jak najbardziej.
Zaraz, za, zaraz. No, to, to jest koniec.
<laughs> Dajcie.
Czy to jest margines, margines naszej gospodarki?
Przepraszam.
Czy to o czymś może świadczyć? Czy to pociągnąć może za sobą jakby innego rodzaju inwestycje? No bo cóż, no bo biurowiec łatwo postawić, blaszak można postawić, zatrudnić tam księgowe, postawić komputerów yy, parę. No i pracują, a jak trzeba, to nie jest żaden problem, nie jest to koszt żaden, żeby się wynieść i przenieść takie centrum yy, księgowe czy finansowe zupełnie gdzieś indziej. Czy mamy się tu z czego cieszyć i jakie procesy ewentualnie, jeśli może zapoczątkować, to, yy, to jakiego typu i na co to może mieć wpływ? Proszę bardzo.
Damy głos naszej jedenastce.
Może ja zacznę.
Małgorzata Wychowaniec.
Uważam, uważam, że mamy się z czego cieszyć, bo przełamaliśmy, przełamujemy powoli taki stereotyp Polska, kraj taniego wytwarzania, czyli jedynym aspektem, który był dostrzegany przez wielu inwestorów zagranicznych, to było porównywanie, czy jesteśmy tańsi w produkcji, czy drożsi w produkcji. Tutaj widać, że zaczyna odgrywać rolę nie tyle taniość siły roboczej, co
Nie.
kwalifikacje ludzi.
Ale może te wysokie kwalifikacje też połączone są z tym, że jesteśmy tani jeszcze.
Znaczy jeszcze jesteśmy stosunkowo tani w stosunku do tych kwalifikacji i rzeczywiście kwestia jest taka, że można to szybko przenieść, ale nie zapominajmy, że również fabryki można bardzo szybko przenieść z jednego miejsca na drugie i to jest żaden problem, wystarczy pół roku i fabrykę mamy w, z Europy przeniesioną do Chin w całości, a ludzie pozostają na lodzie, więc wydaje mi się, że to jest dobry trend i że powinniśmy wykorzystywać właśnie wykształcon- nasze wykształcenie, wzrost kompetencji ludzi do tego, żeby kreować się jako kraj, który ma coś do zaoferowania.
Tak, to prawda.
Znaczy, zjawisko niewątpliwie jest bardzo pozytywne. Powinniśmy się cieszyć z tego, jak z każdej nowej firmy w kraju. Znaczy nie, nie oczekujmy jakiejś wielkiej rewolucji, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że gospodarkę należy rozwijać albo można byłoby rozwinąć rewolucyjnie, to znaczy z dnia na dzień staniemy się supermocarstwem. E, róbmy to krok po kroku i każda taka nowa firma niewątpliwie e, pokazuje, że jest, jako kraj się rozwijamy. Faktem jest, iż są te ryzyka, iż okres wypowiedzenia maksymalnie może wynosić trzy miesiące i, i teoretycznie na przykład za pół roku czy za rok ten ośrodek się gdzieś przeniesie. Ale w tym czasie zdobędziemy pewne, pewną wiedzę, pewne kwalifikacje i być może wtedy inna firma otworzy u nas taki ośrodek specjalistyczny w zakresie na przykład usług księgowych. Ja myślę, że jest pozytywne zjawisko. Nie jest taka prosta praca robotnika, choć należy ją również cenić, ale tak naprawdę
Proszę pana, dzisiaj pracę robotnika, pracę robotnika prostą jest trudniej myśleć niż o księgowego.
to prawda.
Coraz trudniej w Polsce o
Rzemieślnika, to, to prawda.
Trzema językami.
rzemieślnika.
To prawda, to prawda.
<laughs> Tak.
Natomiast zjawisko jest bardzo, bardzo pozytywne i cieszmy się z tego, znaczy nie oczekujmy, że to jest jakaś rewolucja, bo faktycznie nie prześcigniemy tutaj ośrodków takich jak Indie i, i, i nie ma na, na to szans. Natomiast jeżeli powstają nowe firmy, powinniśmy się z tego cieszyć i czerpać z tego maksymalne korzyści, cały czas jednak pamiętając o tym, iż jako społeczeństwo powinniśmy się kształcić, dbać o naszą naukę i bo tak naprawdę na, w długim okresie najważniejsze będzie jednak to know-how, ta wartość dodana ludzkiego umysłu.
Adam Ruciński powiedział, a pan księgowym jest, zdaje się, prawda?
O, ja, ja jestem i biegłym rewidentem, i doradcą inwestycyjnym, i również mam jeszcze inne kwalifikacje.
Czyli pan mógłby także takie usługi świadczyć.
Ja mogę świadczyć i również jako firma <laughs> świadczymy.
<laughs> Jako księgowy.
<laughs>
No to życzę panu tego, żeby pan, nie wiem, jakąś największą firmę świata obsługiwał.
Ja bym,
Proszę pana.
jeżeli pan redaktor pozwoli, to ja bym jeszcze uzupełnił wypowiedzi moich przedmówców, a mianowicie my się wpisujemy tutaj w taki światowy trend, że w rozwiniętych gospodarkach sektor produkcyjny się zmniejsza, a sektor usługowy się zwiększa.
Może... Tak. Hubert Janiszewski.
I przyjmuje się, że kraj rozwinięty to mniej więcej sześćdziesiąt procent dochodu narodowego w usługach, a około dwudziestu do trzydziestu procent góra w produkcji. Sądzę, że to jest potwierdzenie tego trendu w Polsce, że te usługi, które możemy zaoferować, są oferowane. Natomiast jeżeli chodzi o konkurencję na przykład z Indiami, ja sądzę, że mamy pewną zaletę w porównaniu do tego typu usług świadczonych w Indiach, a mianowicie po pierwsze jesteśmy w innej strefie czasowej, co szczególnie dla firm europejskich jest istotne, bo jest możliwość bezpośredniego kontaktu w czasie realnym między usługodawcą a usługobiorcą, a po drugie kultura pracy w Polsce jest jednak na, moim zdaniem, wyższym poziomie niż w Indiach.
Yy, no...
A mówię to ze swojego doświadczenia. My jako bank mamy centrum rozliczeniowe jedno w Polsce, a jedno w Indiach.
A, a właśnie, a mimo to, widzi pan, mimo tego, że jesteście firmą europejską, macie centrum światową firmą, macie także centrum y, y, w Indii, dlatego że co, że y, w tamtej strefie, tamtą strefę czasową obsługujecie?
Światową jesteśmy firmą. Tam, zac- tam, tam, tam zaczęto, tam po raz pierwszy zaczęto te usługi, a po pewnym czasie y, nasi koledzy doszli do wniosku, że dlaczego by tego nie zrobić w Polsce.
Czy obsługują tamtą strefę czasową, przepraszam, te, te firmy? Mhm.
I w tej chwili coraz więcej usług, z tego co wiem, jest przenoszone, w razie lokowane w Polsce.
No, jak widać, jest to jest bardzo mobilna działalność.
Jakość pracy jest, jest oceniana mhm. bardzo wysoko tych naszych ośrodków.
No tak, a z, a z drugiej strony jeszcze, bo powiedział pan, że kultura pracy u nas jest nieco inna i myśli pan, że wyższa, ale z drugiej strony także e, jeśli spojrzymy na świat i na menadżerów na przykład pochodzących z Indii, to są bardzo, bardzo wysoko bardzo wysoko cenieni.
Mhm.
To jest jakby jedna kwestia, czyli to także świadczy o tym, że mają wysoką i potencjał, i kulturę pracy.
Niewątpliwie. Potencjał jest niewątpliwie
No i mają tę przewagę, jeśli chodzi o to starsze pokolenie, myślę sobie, że oni wszyscy mówią po angielsku porządnie.
po angielsku, ale z bardzo fajnym akcentem.
Natomiast nasze społeczeństwo uczy się tego, prawda? No tak. <laughs> W zależności od regionu jeszcze. <laughs> Pewnie. Także ma, i, ma, i, i mamy przewagi i tych przewag nie mamy. I bilans jakoś tam poza tym potencjał, no jednak mimo wszystko. No,
Tylko że...
Poza tym Indie są ciągle tańsze jeszcze w tej chwili od, od Polski.
trzeba spojrzeć. No właśnie.
W związku z czym wszystko zależy od tego, jakiego rodzaju usługi się wykonuje, bo one mogą być bardzo proste, na przykład jak sprawdzanie faktur i wklepywanie do komputera, że tak powiem, tego.
Tylko że...
Skoro jest, wspomniałem o menadżerach, jeśli przyjrzelibyśmy się y, liczbie menadżerów i, i pochodzących z Indii na bardzo wysokie stanowiska w korporacjach ogólnoświatowych, to podejrzewam, że i więcej niż, niż Polaków.
Jest ich więcej, ale to z dwóch powodów. Po pierwsze, po pierwsze, że ich jest więcej, a po drugie, że oni w tym systemie działają od,
Że ich jest w ogóle więcej.
Anglosaski też.
nieprzerwanie od stu lat,
Mhm.
A no właśnie.
a myśmy mieli pięćdziesięcioletnią przerwę.
Ale proszę Państwa, to jest tak jak w, jak w biznesie, w każdej innej działalności. My porównujemy się teraz do, do Indii, żeby słuchacz nie odniósł wrażenia, że my walczymy z tamtym tylko ośrodkiem gospodarczym. Tak naprawdę, o, o, tak, tak, dokładnie, dokładnie tak.
Nie, to był przykład.
Czyli zabierzemy kilku jak przedsiębiorców Indiom, Czechom, Słowakom, Niemcom, Francuzom, Bułgarom.
No my Bułgarom, Rumunom. Nie, nie, ja mówię nie, bo nie, nie o to chodzi. Ja raczej myślałem o centrach takich, że także w Bułgarii, w Rumunii pewnie będą powstawały i powstają.
Tak, tak, ale tak jest. I, I na takiej zasadzie konkurencji, jakiś, jak z każdego kraju zabierzemy po cztery centra, no to już będziemy mocniejsi. I tym bardziej, im bardziej będziemy mocniejsi, tym będą przychodzić kolejni.
A wie pan, jak to zrobić?
E, krok po kroku,
Jakością.
Pan Ruciński.
Jakość, jakość.
jakością, krok, krok po kroku.
Jakością, tylko i wyłącznie jakością.
E, znaczy ja myślę, że, że najważniejsza jest taka trochę taka cierpliwość, bo to, co ja zauważyłem i tak jak pokazuje giełda. Giełda pokazała, że na początku, na początku wszyscy mieli wątpliwości, że to będzie się rozwijała, ale giełda robiła swoje i dzisiaj mamy bardzo silną giełdę. Róbmy tak samo gospodarką.